W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora dalej kontynuujemy nasze polowania, oczywiście na te piękne ananasowe huge pety, bo tak jak mówię, mój plan jest taki, żeby z tego eventu wyciągnąć pięć huge petów. Aktualnie mamy trzy, ale teraz jest kolejny event, a więc rozpoczynamy polowanie na kolejnego. I dzisiaj też oczywiście o leakach wam opowiem, bo dużo leaków w sumie się pojawiło. No i potestujemy jeszcze jedną rzecz, czyli Trade Plaza, bo zobaczcie, że ceny znowu w górę idą, chociaż tu mi pokazuje źle, bo na privie jestem, na privach zawsze mniej pokazuje, ale powiem wam, że teraz Hellrock już chodzą nawet po siedemdziesiąt pięć bilionów, a więc znowu ceny w górę idą. Nie wiem, jakby kompletnie tego nie rozumiem, czemu tak się znowu dzieje, że te ceny tak masakrycznie znowu w górę idą. Zobaczymy, czy w sumie na privie uda mi się jakieś fajne jajko znaleźć. X dwadzieścia tutaj, dobra, ale przejrzyjmy sobie wszystko, bo niektórzy ludzie tak też robią i to błąd popełniają, że na przykład tutaj znajdę X dwadzieścia i mówię, dobra, tu otwieram i nie sprawdzają reszty, a kawałek dalej na przykład może być X pięćdziesiąt, a więc polecam wam sprawdzać wszystko zawsze. Nie, mam nadzieję, że tutaj dodadzą tego nowego huge peta, że jakby w tym labiryncie już nie będzie tego ananasowego, bo chciałbym też wydropić sobie kilka tych Dominus Sticky, bo to mega ładnie wygląda. Tutaj w sumie możecie zobaczyć takiego dużego screena od Prestona, jak ten pet wygląda i moim zdaniem będzie to jeden z ładniejszych huge petów. Dobra, i niestety kolejnego huge'a dalej się nie uda wydropić, ale powiem wam, że teraz znalazłem jedną ciekawą rzecz. Zobaczcie tutaj tego screena. To jest screen, w którym Preston tam na Twitterze konkurs na huge pety ogłosił te pineapple caty, ale na tym screenie jest jedna dziwna rzecz, bo jak sobie zakładacie huge na przykład, to macie trzy rzędy, a u Prestona jest siedem rzędów i tych huge petów jest naprawdę dużo i są dwie opcje. Albo to jest nowy Game Pass, który Preston doda, bo no jak wiemy, na razie można mieć max piętnaście dodatkowych petów, w sumie to dwadzieścia trzy, ale no nie oszukujmy się, skoro dodał osiem jajek naraz, to mógłby dodać Game Pass, nie wiem, plus czterdzieści petów, albo to jest tryb hardcore, mógł to też na hardkorze zrobić, bo na hardkorze można mieć więcej petów i właśnie pójdźmy na hardcore, żeby zobaczyć, ile jakby rzędów jest na hardkorze tych petów, bo jak jest siedem, no to po prostu na hardkorze zrobił tego screena. I odpalmy sobie huge pet tutaj i tutaj jest ile? No tu macie pięć rzędów. U niego jest siedem, no i tych petów u niego jest więcej, a więc czy to nie oznacza, że Preston doda kolejny Game Pass? Moim zdaniem to dokładnie oznacza, że pojawi się kolejny Game Pass. Nie wiem, czy to będzie płatny Game Pass, czy to będzie Game Pass, który można sobie odebrać na tabliczce, ale wątpię, żeby to dodał do tego miejsca, chociaż no mógłby coś dodać, bo jak wiecie, tutaj jest coming soon jedno. Ja sobie właśnie odkładam punkty na to tutaj, co się pojawi, bo jakby na to mi się nie chce, to mi jest niepotrzebne, to już mam i tutaj na to odkładam. Ale no skoro na hardkorze jest pięć rzędów, Preston miał siedem, to jest bardzo duża szansa, że pojawi się nowy Game Pass. Dobra, ale teraz jeszcze mamy dużo innych rzeczy do roboty, zwłaszcza na Trade Plazie, no bo tak jak mówię, za dwa dni jest update, a więc dzisiaj kontynuujemy nasze kupowanie jajek i tak dalej i powiem wam, że dzisiaj chciałbym sprzedać trochę huge petów, bo zobaczcie, ile tych Golden Hellrocki znowu chodzą, jakby one znowu rosną z ceną i teraz wydaje mi się, że one za niedługo spadną.
Bo teraz ludzie znowu zawyżają ceny i tak dalej, ale wydaje mi się, że maksymalnie do miesiąca dodadzą jakiś event, który wypompuje gemy znowu. Dobra, i tutaj na Trade Plazie właśnie przydaby się posprzedawać coś. W ogóle za ile ktoś listuje tego Scarecrow Cata? siedemdziesiąt siedem bilionów to jest całkiem sporo, powiem wam. On ma rap mniejszy, chociaż w sumie ma mega dobry bonus, bo ma super teamworka, więc Huge Pet z super teamworkiem jest trochę więcej warty. Tutaj ktoś widzę fajne ceny. Golden Hellrock za trylion. My wystawimy je po siedemdziesiąt siedem bilionów. One są trochę mniej warte, ale może ktoś je kupi za siedemdziesiąt siedem, tu za siedemdziesiąt dziewięć na przykład ktoś wystawił. Ale zanim to, to oczywiście musimy wysłać też Huge Peta zwycięzcy i zobaczyć mailboxa, bo to, co tam się stało w mailboxie, to jest spowalone. No i zwycięzcą Jellycata zostaje ta osoba tutaj, ale tak jak zawsze nie martwcie się, będą kolejne konkursy. Dzisiaj jest konkurs na pięćdziesiąt bilionów. A więc zostawcie ładny komentarz, a my tymczasem wysyłamy takiego Jelly Corgi do zwycięzcy. No i Jelly Corgi poleciał. Dobra, ale sprawdźmy mailboxa, bo tak jak mówię, są tu naprawdę powalone pety, zaczynając od Miłoszka, który nam wysłał naprawdę dużo gemów, za co mu bardzo, bardzo dziękuję. Zobaczcie tutaj dalej dziesięć milionów, dziesięć milionów, dziesięć milionów, no powiem wam, że sporo, a zobaczycie, co jest niżej, to naprawdę jest powalone. Hach tutaj nam wysłał jajka, dzisiaj też na pewno będzie opening takiego, takie jajko nam wysłał, to może od razu sobie otworzymy w sumie. Tutaj H D też nam wysłał pięćset milionów i tutaj zobaczcie na przykład Krabiasty, co nam wysłał. Tutaj też Sebek oczywiście sto milionów, ale Krabiasty tutaj wysłał nam po pierwsze takiego Golden Gargulca, który jest naprawdę drogi. Tutaj jeszcze takiego Phoenixa, który też jest giga drogi, a więc bardzo dziękuję Krabiastemu i oczywiście pozdrawiam. Tutaj Norfi też nam wysłał dwieście milionów, ale powiem wam, że to jest nie koniec powalonych giftów, zresztą zaraz sami zobaczycie, co będzie niżej. Portal też nam wysłał trzysta milionów, tutaj kolejny pecik od Marcina, Huge Szefkata, więc też dziękuję oczywiście i pozdrawiam Marcinka. Tutaj Kuba też nam wysłał takiego pecika, Morki też nam wysłał i tu zobaczcie, co ktoś wysłał, sto czterdzieści trzy biliony. To nie są miliony, to są biliony gemów. Vertep nam to wysłał, więc też bardzo dziękuję oczywiście. Tutaj oczywiście za te ekskluzywy Newa też dziękuję. Przydadzą się. Dzisiaj już na stówę zrobimy Kraken jajko. Tutaj Kuba też nam wysłał takie. Tutaj Kabanos sto milionów nam wysłał. Oczywiście za wszystkie jakby gifty dziękuję. I tu zobaczcie, co też wysłał nam. Zjadłem ci chomika dwieście dwadzieścia siedem bilionów. Pyta się, czy to jest najwyższy donate w gemach. Byłby, gdyby nie ten wcześniejszy donate, ale to też jest gigantyczny donate, za co bardzo dziękuję oczywiście. Slime Train też nam wysłał dwadzieścia sześć bilionów. No i tutaj jeszcze Bęben mnie swędzi wysłał nam Mozaik Korgi. Znaczy tutaj taki nick ma. Nie Bęben nie swędzi, tylko no taki nick po prostu. A więc za wszystkie te gifty dziękuję, bo naprawdę dzisiaj powalona ilość. Dobra, ale na starcie, tak jak mówię, otwórzmy sobie takie jedno jajko. Na pewno dzisiaj ich więcej otworzymy, ale otwórzmy sobie jedno od Wiza. Może właśnie od Wiza będzie szczęśliwe jajko i czy będzie szczęśliwe, chciałem powiedzieć. No niestety nie jest. Ja to zawsze się nabieram na początku, jak to tak się zaczyna kręcić. Dobra, ale wystawmy tu huge pety na początku, niech to sobie trochę to postoi. Tak jak mówię, wystawmy trochę hellrocków, tylko takich ze słabymi bonusami. Tutaj te zwykłe powystawiajmy. Wystawmy na razie cztery zwykłe i one sześćdziesiąt osiem bilionów rap mają, to wystawmy je po siedemdziesiąt bilionów. Zobaczymy, czy za tyle nam zejdą.
I jeszcze dołóżmy cztery goldy po siedemdziesiąt siedem bilionów. Jakby rap mają trochę wyższe, ale zobaczymy, czy za tyle może się to sprzedać. I powiem wam, że w sumie sporo mi to zajęło, ale jakoś to się sprzedało. Sprzedałem cztery Golden Hellrocki, trz-, chyba trzy zwykłe, albo na odwrót, coś takiego. W sumie nawet trochę więcej zarobiłem, tylko kupiłem sobie już dwa te jajka, chciałbym trochę więcej ich jeszcze kupić. I pójdziemy na normalny serwer i opowiem wam dalej o likach, bo też jedna w sumie ciekawa rzecz się pojawiła. Tylko no właśnie, tak jak mówię, przydałby nam się trochę jajek jakiejś takiej w normalnej cenie. Tutaj myślałem, że może za trzydzieści pięć, ale tu jest za dziewięćdziesiąt pięć i to ma w ogóle sześćdziesiąt osiem bilionów rap. Jak macie takie jajko, to go nie sprzedawajcie, bo prawdopodobnie to jajko zniknie w sobotę i pojawi się jakieś nowe jajko w tym miejscu, no bo jak wiem, mamy na razie jedno jajko zlikowane, ale obstawiam, że drugie się pojawi. I tutaj właśnie się pozmieniają też nagrody. Jestem ciekawy, ile gemów dadzą, czy zostawią te gemy w taki sposób, czy zwiększą ilość. I w ogóle widzę, że też Evolve Hellrocki pospadały, one po dwieście pięćdziesiąt były, a teraz sto sześćdziesiąt cztery są. No ludzie trochę zrozumieli, że to tyle warte nie jest. Dobra, plan jest taki, żeby trochę jajek jeszcze dokupić i idziemy zobaczyć na normalnym Trade Plus. W ogóle tutaj po ile te Titaniki się sprzedawały na tym serwerze. Masakra z tymi Titanikami, że to tak w górę poszło. Ciekawe, czy jest jakiś Hubert. Nie ma nawet żadnego Huberta. I to teraz chyba naprawdę nie ma, bo piąty raz już klikam w to. Zazwyczaj było tak, że maksymalnie po dwóch, trzech razach się pokazywało. W ogóle też jedną dziwną rzecz znalazłem. Zobaczcie tutaj tego screena. Jakby community manager Pet Simulatora trafił Huge Chroma Balloon Corgi. A więc jakiegoś w ogóle peta, który chyba nawet nie istnieje. Czyli to jest prawdopodobnie leak na temat jakiegoś może nowego exclusive jajka, bo jest Chroma tylko Lucky Block Mimic i Huge Chroma Lucky. Albo może w tej drugiej części Summer Eventu będą jakieś balloon pety, no nie wiadomo, ale no coś takiego się pojawiło. Jakby tego peta chyba nie ma nawet wśród tych takich nowych z tego sezonu drugiego, jak tutaj są. No nie, no nie ma takiego peta. Tych giftów chyba też jeszcze nie ma. No niestety nie ma ich. Dobra, kupuję jajka i idziemy na normalny serwer opowiedzieć o reszcie lików. No i tutaj jakby ktoś mi mówił, że na licytacji jest za jeden gem, to widzę to, że jest na licytacji, ale chociaż powiem wam, że zalicytuję. Dam trzy gemy. Dobra, dałem trzy gemy. Ale ktoś musi się denerwować, że jakby zostało dziesięć sekund i trzy gemy ktoś daje. Dobra, ktoś dał cztery gemy, dobra, to, nie, dobra, pięć gemów, dobra, to ja sześć gemów daję. Dajemy sześć gemów, nie przesadzamy tutaj, na spokojnie licytujemy Huge Chroma Lucky za sześć gemów, ale ktoś się musi denerwować, że tak licytują ludzie. Dobra, to ja daję dziewięć gemów. Ktoś dziesięć dał, dobra, ktoś bilion dał. No i popsuli już licytację, dali pięćdziesiąt bilionów. Ktoś popsuł zabawę, no. Przyszli niszczyciele dobrej zabawy. Dobra, idę stąd, już mi się nie chce licytować tego peta. Idę kupować jajka dalej. Dobra, na razie mamy taki zestaw, jeżeli chodzi o jajka, no powiedzmy taki w miarę jest ten zestaw. Na razie mi się więcej nie chce szukać, idziemy na normalny serwer, opowiem wam o likach i zobaczymy, czy w końcu będziemy mieć farta za dziesiątym razem, bo naprawdę codziennie otwieram te jajka, nic nie trafiam z tych jajek. I jeżeli chodzi o takie pierwsze liki, to tutaj macie też takie pety.
Część z tych petów już była, ale nie było na przykład tego Popperfisha, czy jakoś tak, czy jak on się tam nazywa. W sumie ciekawy pet, nawet ładny, ale ważniejszy jest leak na temat nowego worldu. Prawdopodobnie dostaniemy coś związanego z tym Ocean Worldem, coś na zasadzie podwodnego takiego świata, jaki jest właśnie tutaj, bo zobaczcie tego screena, no to jest bardzo podobny świat, jak mamy właśnie tutaj. Nawet zobaczcie, że tam są takie same obiekty jak tutaj właśnie, a więc <laughs> po raz kolejny używają starych obiektów. Trochę to źle świadczy o Pet Simulatorze, że właśnie tak robią, no ale no trudno. Trzeba czekać na nowego Pet Simulatora, tam prawdopodobnie będzie więcej nowych rzeczy. Dobra, ale na początku zróbmy to tak, jakby otwieranie ośmiu jajek mi nie oddaje, a więc otwórzmy trzy T i trzy T. Może taki zestaw nam właśnie odda sześć jajek, które ładnie się tak ułożą. Dobra, tutaj nie zdążyłem zakręcić lakiem, ale tu zakręćmy. No i tutaj nie mamy nic, ale przynajmniej dwa pety, które mają po trzy punkty. Dobra, to jeszcze raz spróbujmy taki zestaw. trzy tutaj i trzy tutaj. Może teraz odda. Tutaj cyk, cyk, cyk. No tutaj nie oddało, ale czy tutaj odda? Tutaj oczywiście lakiem przykręćmy jeszcze. No i też nie oddało. Ja tyle tych kraken jajek otworzyłem, no żeby chociaż mi wyleciał na koniec huge pet. Dobra, to mamy dwa T. Otwórzmy jedno takie i jedno takie. Może taki zestaw odda. Tutaj lak, tutaj lak. I zobaczmy, czy w końcu coś będzie. I w końcu jest. W końcu jest huge pet. Dobra, wreszcie mamy huge peta, po tak długim czasie mamy wreszcie huge peta, no i mamy krakena, w końcu, w końcu mamy krakena, huge krakena. Czy ma jakiś fajny bonus, czy nie? No, fajnego bonusu nie ma, ale w końcu oddał taki zestaw. Dobra, to jeszcze jeden taki zestaw otwieramy tu to i tu to. I zobaczmy, czy coś wyleci, no tutaj nie. I czy tu będzie, tutaj też nie. To jeszcze na koniec sobie otwórzmy dwa te tutaj jajka, może jeszcze tu nam fart dopisze, no ale też nie, ale dobra, w końcu udało się wydropić tego krakena. Sprawdźcie film z mojego drugiego kanału i do następnego.